Drodzy Państwo, a więc druga nagroda. Laureatką drugiej nagrody została Magda Mleczak z Zielonej Góry za piosenkę Marcin.
Ja to skądś znam.
Jury, co znasz? No ładna piosenka, na konkursie była.
Ja jego znam.
Kogo?
No Marcina.
No Magda go zna.
A to łotr.
Na zabawie w parku poznałam Marcina. Miał spodenki w kratkę i nieźle wycinał. Siedział pod krzakami, z kumplami pił wino. Spojrzał mętnie na mnie, czego chcesz, dziewczyno? O, powiedziałam jemu, odczep się, palancie. Potem nie wiem czemu pognaliśmy w tańce. Po 6 tygodniach mieliśmy wesele. Było dużo wódki, zapitki niewiele. Marcin tańczy z wujkiem, mnie stryjek podrywa. Babcia tańczy twista, a dziadek przegrywa. Nie żałuję nawet, że Marcin wciąż pije. Skup przyjmie butelki, portfel znów utyje. Ra, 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 wszyscy razem! Wow! Jak się bawicie w Poznaniu?